Ale zaszła zmiana. Powiedziałbym nawet bardzo duża. Dzisiejsza podróż na nowym rowerze. Obiadek zaliczony. Chwilę odpoczynku. Podjazd dwanaście procent. Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kolejnej wyprawie. Dziś ma być piękna pogoda, nawet trzydzieści pięć stopni. Ale zaszła zmiana. Powiedziałbym nawet bardzo duża. Dzisiejsza podróż na nowym rowerze. A jaki? To zobaczycie w dalszej części materiału.
Musicie uwierzyć na słowo. I tamten zjazd był kozacki. Teraz cóż, zbliżamy się powoli do Wadowic. Pasuje coś przegryźć. A lekki, lekki głodzik już atakuje. Po to się jeździ, aby dobrze zjeść.
Obiadek zaliczony. Można jechać dalej. Wyjechałem już z Wadowic. Trafiłem na nową ścieżkę rowerową. Jeszcze tędy nie, nie jechałem. Za młodego chłopaka jeździliśmy tutaj nad skałę nad wodę, ale dalej tej trasy nie znam. Można powiedzieć szuter klasy premium. Zobaczymy, jak będzie dalsza trasa. Ale jest taki skwar, że jest grubo ponad trzydzieści stopni. Trzeba będzie chyba zaliczyć jakąś małą wodę. No i trafił się podjazd. dziewięć procent. Ale przy tej temperaturze to jest kurczę. Pokazuje temperaturę trzydzieści sześć stopni. Trochę cienia. Kurczę blade. Ale daje w kość. Chwilę odpoczynku. Podjazd dwanaście procent. Temperatura trzydzieści sześć stopni. Daje w kość. A cię kręcę. Ale grzeje.
Podjazd był konkretny, ale za to widoki piękne. Zobaczcie sami, jak to wygląda. Dla takich widoków warto robić takie podjazdy. Tak jak mówiłem wcześniej, <clears throat> nastąpiła zmiana roweru z M T B na gravela i mój wybór to Kross Esker pięć zero generacja druga. Tak oto się prezentuje. Sakwy dzisiaj tylko tak w miarę na lekko, żeby wszedł jakiś powerbank, kabelki, jakieś żelki. Własnoręcznie go okleiłem folią bezbarwną. Gdzieniegdzie widać jeszcze jakieś pęcherzyki powietrza, ale lepsze to niż zarysować lakier. Napęd dwadzieścia na dwa G R X. Nawet na te podjazdy robi robotę i daje radę. Jak na razie nie widzę różnicy, jeżeli chodzi o podjazdy w stosunku co do M T B, czyli nie jest mi ciężko i wyjeżdżam sobie na spokojnie. Jeżeli sobie daję radę na takich podjazdach na dwanaście procent, no to myślę, że i większe pokonam spokojnie. I śmiało będzie można powiedzieć, więcej sprzętu niż talentu. Także testujemy dalej. Dzisiaj pewnie padnie gdzieś siedemdziesiąt kilometrów, ale musimy zobaczyć, co to cudo potrafi.